Dzisiaj pokażę Ci, jak usunąć napięcia z przedniej części szyi. Mięsień platyzma przyczepia się w okolice drugiego żebra i właśnie tutaj, w tym miejscu, mamy najsilniejsze zrosty i napięcia. Dlatego świetną techniką jest rolowanie właśnie w tym miejscu równolegle do naszego obojczyka. Czyli nie to rolowanie w górę, ale rolowanie w bok. Czyli łapiemy taki wałek i rolujemy go równolegle do naszego obojczyka. Jeśli w tym miejscu są napięcia, jest to bolesne, no nie jest dobrze. Szyja na pewno nie jest w dobrym stanie, ale spokojnie, to nie jest nieodwracalne. Dlatego trzeba po prostu rozpracowywać to miejsce z jednej i z drugiej strony, przynajmniej raz, a czasami nawet dwa razy w tygodniu. I na początku być może będzie to trochę bolesne, będzie nieprzyjemne, ale gwarantuję, że z każdym dniem będzie lepiej i stanie się to naprawdę łatwiejsze. A Twoja szyja na pewno Ci podziękuje pięknym wyglądem.